In nomine Patris, et Filii, et Spiritus mm. Sancti. Amen. Sp Sputitia ne vesa zorée, in eha proliut vesa, Tak, prodiu e, uh, promiut słowa introitu, na vot na pou misa. I w ten czas, przed Rizwą, serca znowu zbiera je horos, usych swojej ditej, ucych słowa, i zwracajec się do nieba z cem krekom. Krekom, jaki jest prażnienia patriarktiv i prorokiv. I takoś, jaki jest Moi et Materi Boja, Diva, Diva Marie, Yaki ati Mala Chukania ma ma la chucania, las pasinia, i angel, priš prišo i Adventu, azo čas preder lizom, sepočeci Ivana, krestelam. I chłopacze preklada diwa diwa Maria. Co skazał Ivan? Ivan skazał mężczyzn. Kożna dolina zapowietcia, kożna góra i górka znet zetcia. Co co znaczyć naszajecie? Dolina. seje grichiv, čomi zrobimo, kolik mi, kolik mi, mi zrobimo ty čobo, vymahají nás, kolik ne, my vykonajemo euh, robotu, s, s, například je dolina, dolina, tak i horb, abo hor, hora, hora, je Ше не мот шос але э чос чобо не не ротше відна від нас або коли ми на, не маємо добру наміра гордист наприклад сеї се йогора і не ви не виднаєць я дорий třeba mu ty dorové výbojství stanout hladí, bo chce, co my majíme u sílu, co my zrobíme dobrou, dobrou namír. co jak Maria, co my říkáme, ne ráby ospodná hospoda. Tak, co my přijmáme vždy Boże, Boże woliu, Boże woliu. I uh, ludy rozumiecie, trzeba wazowe te pochają I i wam skazał, ja co węnie zdobędę, po tutu. Wybudę karani. me me ofore, me me czule po, čatoč, po čatoč fochat Iwan chu ivan stazał ale po tym ciężzej o forio do ludzie choflerodeli restete siadonoro seye duge duje ferdi duje duje uh, uh, słowa jaki jaki mój tate tatestral adjut się polidia kto wam stazał utikat vide, nasti a dnivu. dnívu. vy bude utíkaty, dnívu Boha. Čenit plody dostojný poťaňaní a i e nebyliť si a uvolite sobí, majemo zabatča Abrahama. Ča čo bo z cího ča minia, môže dní a Abrahama. Tak, e, je tak samo dla nás. My <laughs>

katolik stawia nie wistaczyje, nawet nawit wierni do tradycji nie wistaczyje. E I dodaje je, dodaje, i solicha prekladina do torenia, derew, coż nie bo derewo, co nie prenosi dobrego plodu, bude zrubane ta wczesnute wbrew ona, albo duże, seriozne słowa, duże, seriozne słowa, i nam treba przydować te prócz jego, co oszczędzają dla nas. A tody i to mu ludzie, ludzie, jakie przyszli do krzeszenia, pitali Iwana, co nam trzeba zrobić i co, co wid Chovid povi, ma Chtomaje dwie odeji, ne rai das, tomu, chone maje. A kto rach, ne rai tak samo zrobete. Azo, oznaczaje, dila miloserdia. Jak się może, trzeba, pierwsze zrobete, dila miloserdia. Priszli takos, mitali, i jomu movele, učitelů, co má němu A vín zkazal jim, ničo bílši ponad ty, co vám priznačenou nerobit. Označa je, třeba vykonovat spravidlivost, spravidlivost v svůj žití. Tak. A potom vín uh, Bo jakie, wo jakie też je A my co majemo wobyty I win wid wody d ne Nikommu krewdynyczynit falsiwo, nieononossty i w dowol naje te Waszoju platnyju I tomu do majuzo czorzn Czo z nas maje pitate Teper majemo Piatr Před realizováním, třeba pritati Boha, přijít našu naší, naše, naše, čo nám naše, zrobiti, čo treba zrobiti. I bude naše, duže naše, jasno, naše, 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 Vidpovid naše, Wikonuwa swoją swoju robotu. Jak stazala sestra lucia z Fatimi? Wona stazala sochodni? Bo ne je wid nas, cios specjalno. Ne wimaje cios specjalno. Wimaje, ne je wid nas, cios nadzwyczajno nie ma je jak żerdz wu wikonunia wikonania obowiąz tu swój sło, swój stanu czyje to? czyje wystarcza je ale jest jej, może być trudno ale wystarcza je wystarcza je i czy also, czy, oznacza je jak szą, w podróżeni, co nam trzeba zrobić? Co nam trzeba zrobić? Iwan będzie odpowiadał. na pewno, że nie wolno. W tak. w Tak. W wolno w A taką rzecz, w wolno miru, w simii i w inšemi. Bliż, Ja tchówe, dite. Szodam, trzywa zrowete. Slu rate Tak. Pracu te dobre, w A, but, but, te, te peł Ale, ale, kutepis la canitule. Trzeba. Zrowete dobre, w sztoli. Ja tchówe, mlodi. Szodam, trzywa zrowete. Ne w czas. Soje telefonom, I te do po pus, do bo w tracie czasu nierozumnym sposobem. Tak. I, I tak dalej. Wszystkie jasno, Myślę, że się my pytamy uh, sam sobie, co nam trzeba zrobić, my będziemy oddechaczyć bardzo jasne, bardzo jasne odpowiedź. co jest prosto. I dlatego. U czas u taki czas Liwon uh, chudjemo, koros, Iwana, ale patrzymo takąś preklad Marie. Szłowona zrobila, vonavit povidara do Anceli, E ce domini Ja Raba gopoda. Oznacza Os je ja, ja roczu zrobiłby bożu woliu. I takoż wona wona domała zrobiłby bożu woliu, oznacza je prima je bożu wodu. A takoż zrobiłby dila miłość diatomu, które wona znala co i co uh, uh, Elizabeth czekaje. Dite nu, wona dumara, wona jest stara, potrzebuje do pomozu, i wona isla do pomozu, i trzy misjacze. Tu dumajuci, możemy wsi, czute majemu, wsię majemu wjazów, czy czute olos iwana, i Mirkou va te, takoche, te Diva Maria, i soyem, soyyu do pomoyu, soyu do pomoyu, dopomoyu, do pomoyu, ite za nei, za yi dobrem, te kladom, amen. Inominé Patrice et spiritus sancti, Santi, amen.